Pracuję, ktoś coś we mnie dostrzega i pewnie jakąś wcześniejszą pracą, powiem tak w cudzysłowie, zasłużyłam sobie na to, żeby, żeby, żeby teraz dostać, dostać tą rolę, ale nie, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że któreś role są więcej warte albo któreś role są mniej, mniej warte. Myślę, że nie wartościuję roli. One są, każda rola jest jakimś wyzwaniem i każda rola jest inna, chociaż rzeczywiście ta jest pierwszą taką dramatyczną rolą.
To środowisko trudno przeniknąć.
Do domu masz mu wejść, rozumiesz? Do wyra, do pościeli!
My się znamy wiele lat, znamy się od lat sześciu albo siedmiu, o ile nie skłamię, poznaliśmy się, zaczęliśmy, poznaliśmy się w ogóle w teatrze przy Księciu Myszkinie granym w Teatrze Rozmaitości. I tak ta nasza znajomość trwa. Przyjaźnimy się, znamy się, znamy się prywatnie i myślę też, że dlatego prościej było nam jakby pracować ze sobą i jakoś było to na pewno dużo, duże ułatwienie przy budowaniu jakby tak gęstej relacji, jaką jest relacja Kamili i Rożka.
Dla kogo?
Dla mnie, panie profesorze. Z Andrzejem Sewerynem pracowałam po raz pierwszy, ale to jest e, tak wielki profesjonalista, jest człowiek z tak wielkim urokiem osobistym, że, że bardzo mi pomógł, ale to jest też tak, że pomógł sobie, dlatego że rolę buduje się poprzez partnera. Powiedział kiedyś Krystian Lupa coś takiego, że tyle samo grasz, na ile pozwolisz partnerowi. Coś w tym jest. Myślę, że każdy mądry aktor o tym wie.
Co to jest?
Albo jest prawda, albo jest kłamstwo.
Kim ty jesteś, co?
Nie jest czymś normalnym rozbieranie się i jakby uruchamianie w sobie takich emocji do osób, którym, z którymi nie łączy nas taka relacja prywatnie. Znamy się, przyjaźnimy, ale przecież jest to dalekie od tego, że jest to sfera zarezerwowana dla osób najbliższych i jest to jakaś cena wykonywania tego zawodu. No, jest to jakiś element też, bez tego jakby nie, nie dało się tej historii wiarygodnie opowiedzieć, tego, tego, tego trójkąta, gdzie też jakimś środkiem do tego, żeby to opowiedzieć, była namiętność, ale granie takich scen nigdy nie jest łatwe. Zapraszam wszystkich użytkowników Filmwebu na film Różyczka. Premiera ósmego marca w Dzień Kobiet w kinach od dwunastego marca.